Wielkimi krokami zbliża się 1 maja, a ty już teraz możesz zgarnąć 300 zł bliczka i zaplanować wybitną majówkę. Szczegóły konkursu oraz regulamin w linku w opisie. Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Dzisiaj, moi drodzy, widzimy się w Levante po przerwie. Krótkiej, długiej, no zależy jak leży. Przebudowywałem całkowicie swoje stanowisko pracy, robiłem studio, kupowałem oświetlenie. Dużo pracy przede mną, zamówiłem nowe okulary. I jeszcze myślę, że jutro już, może w poniedziałek będą. Poczekam na nie nieubłaganie, mam już dużo większy monitor wiszący na ramieniu, więc chyba powinienem lepiej czytać. Moi drodzy, no ale teraz widzę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy na 11 miejscu. Na 11 miejscu dorobkiem 17 punktów. Ostatni nasz wynik to wygrana 1-0 z Atletico de Madryt. No i moi drodzy, mamy takie ustawionko. Mamy Soriano, który jest niestety na kontuzji. I cóż, no przydałoby się, żebyśmy coś wygrali. Najlepsza 50, no Saka, Junior, Fernandez, Mbappé, Haaland, Bellingham, Musiala, Salah, Rice i Ødegaard. <clears throat> Trening indywidualny do przydzielenia, hop. Zaczynam pomału już robić też inne filmy, innego kontenciku, takiego wiecie, bardziej innego. Zobaczycie w miarę jak będzie robiony. Teraz ostatnio pogrywam w Mass Effect, w ogóle zobaczymy jak to wszystko będzie. Oczywiście Football Manager głównie, standardowa tematyka kanału. Niedługo wezmę się także za jakieś poradniczki takie bardziej konkretne, fajne, bardziej tematyczne, jeżeli chodzi o Football Managera. No i pobawimy się. Alvarez niestety 5 do 8 dni. Więc Alvarez 5-8 dni. Sekundka momentu, mój drogi widzu, jeżeli podoba Ci się materiał lub kanał, zostaw subskrypcję, najlepiej z dzwonkiem i łapkę w górę. A partnerem kanału jest Instant Gaming, gdzie możecie kupować gry nawet do 90% taniej. Link w opisie. Jakbyście słyszeli małego, no to słyszycie. Zainwestowałem w green screena. Powiem wam szczerze, że muszę się namęczyć, żeby on działał trochę. Mimo oświetlenia, chyba że jeszcze jedną lampę domówię taką od góry, zobaczę. No jeszcze czeka mnie zakup green screena za prawie 800 zł, ale to już nie zmieszczę w moim budżecie, bo łącznie robiłem jakiś czas temu film, że wydałem 2000, nie wydałem 2000. Wydałem grubo ponad 5 i łącznie ze wszystkim, jeszcze nowy monitor, kurwa, no tak tu dupereczka, tu śrubeczka, tam coś, tu coś i tak suma się robiła. Levante z, co to jest? Recreativo de Huelva? Nie wiem, jak to się czyta. Po prostu Real Club Recreativo de Huelva. No dobra, no to gramy z nimi w Pucharze Hiszpanii. Natomiast na razie skupiamy się bardzo, bardzo na lidze. No bo musimy nadrobić, musimy nadrobić. Pamiętajcie, że tutaj mamy taktykę budowaną pod Excela. Ja już na razie z tego Excela nie korzystam. Znaczy nie korzystam, no to chwilowo nawet go nie robiłem.
Po prostu nie mogę się teraz zebrać, powiem wam, ten remont, znaczy budowa tego stanowiska trwała tyle, że nie mogę się teraz przemóc do pracy, bo dużo teraz wymaga ustawienia kamera, ustawienia green screena, ktoś musi mi go ustawić, ktoś musi mi go zabrać, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Nie wiem, czy fotel mi nie zniknął. Chyba trochę fotel mi znika. No ale dobra, no. Tego green screena jeszcze jakoś będę musiał ustawiać. Jeszcze jakoś będę musiał to przykombinować, ale to już raz znika, raz nie znika, chyba to w zależności od tego, czy palę, czy nie palę. Nie wiem. W każdym bądź razie, no tak dziwnie patrzę w boku was, no ale patrzę na ten drugi ekran. Dużo więcej widzę niż na laptopie. Raczej będę grał na laptopie, wydaje mi się chyba, jak będzie, bo będę grał raczej na laptopie, bardzo dobre, duże. <clears throat> Alvarez chyba wróci, a Soriano 4-8 dni. Tutaj taka dłuższa przerwa była, Atletico de Bilbao teraz przed nami. Zakończ, rozpocznij, zrób. Polecimy. Zobaczymy, polecimy. Część tego, no niestety serii odpadnie. Najprawdopodobniej ta seria dwujęzyczna odpadnie. Z tego powodu, że YouTube już wprowadził gdzieś tam za granicą to tych lektorów. Powiem szczerze, ja bym tutaj może rozkręcił lekko to, a zaraz będzie opcja lektora, więc może to nie jest dobry pomysł dorabiać sobie tyle, tyle roboty, a potem po prostu <laughs> lektor będzie i cześć, nie? Więc wydaje mi się, że to był głupi pomysł. Mam nadzieję, że z mikrofonem wszystko dobrze. Zastanawiam się, czy nie podpinać tego krawatowego po prostu. Ale chyba nie. Krawatowy do innych materiałów. No i Athletic de Club Bilbao, moi drodzy, przed nami. Ja dużo na ten mecz jakby liczę. Aymar, Reiner, Francesco de Costa. W ogóle tutaj, czemu tu Aymara mi proponuje? Bo kto wtedy bym tu mógł grać? Reiner? Bo w sumie Reiner chyba się nawet tutaj czuje. Zastanawiam się, powiem wam. Tak robiłem tą taktykę, ale tak. Aymar mógłby grać tu. Bo tak dobrze się czuje jako odwrócony skrzydłowy. Może niech on gra jako wysunięty, rozgrywający z funkcją wsparcia. Tu mamy Reinera. Reiner czuje się tutaj bardzo dobrze. No i tutaj mamy Ivana Romero, nie? Takich lepszych piłkarzy, co byśmy mogli pozamieniać. I to może być lepsze rozwiązanie. Saul... Nie miał grać Saul... Nie, Saul, no dobrze. Miranda, no zobaczymy, zobaczymy. Gramy płynnym kontratakiem. No nie wiem, czy to dobry pomysł jest. Ja bym tu Gingim Pressa walnął. Zobaczymy, w razie czego będziemy grać po prostu pressem, nie?
Zagramy po prostu presem. I zobaczymy. Na razie zobaczymy ten mecz. Nie będzie to długi odcinek raczej. Znaczy no wiadomo, jeszcze mecz. Na mnie jeszcze czeka obiad, wyobraźcie sobie. Coś trzeba jeszcze nagrać, pyszna zupka. Się zajadają. Wyobraźcie sobie, ja tutaj siedzę, patrzę, jak dziecko je. Wszyscy jedzą, tylko ja kurwa patrzę i nie jem. Ja, największy grubas w mieście. Ale ja na razie, moi drodzy... Dolka, wszystko się je, nie warzywka się zostawia. I ty będziesz tak jeść, to słodyczy nie dostaniesz ani trochę. Tak jak będziesz miał zakaz jak Marcel. Konferencja, wyślemy menadżera, znaczy wyślemy asystenta. Fajnie na tym monitorze, wszystko duże. Wszystko duże, powiem wam szczerze. No jeszcze będą nowe okulary też w ogóle. Boże, nie mogę się doczekać tych okularów. Już tak mówiłem, że zrobię, zrobię, zrobię. Tam okulary 1400 zł. Oczywiście z badaniem optometrysty i ciśnieniem oka, takie tam superele. Dobra informacja jest taka, że mi się wzrok poprawił. To okulary, które kupowałem 9 lat temu. Okazało się, że już 9 lat minęło od mojego ostatniego zakupu okularów. <clears throat> Od tamtego czasu wzrok mi się poprawił, dlatego widzę gorzej teraz w tych okularach. Ponieważ mój wzrok się poprawił, a te okulary są na gorszy wzrok i powiem szczerze, że dziwiłem się, że wzrok mi się poprawił, aczkolwiek to dobrze. Zakończymy trening indywidualny. No wyrzuciła mi warzywa, poszła po kolejną zupę. To za. Jeszcze pierś będzie z kurczaka. Więc tak się nie pakuj zupą, bo jeszcze cycki będą. Piczki, ziemniaczki. Widzicie, ja u schaba to... <laughs> U schaba to jak wiecie, w rodzinie, nie? Tutaj nic nie będę kombinował. Znaczy, ja tu może zakombinuję po prostu... Nie wiem, co zakombinuję. Walne szybkie centry. Szybkie centry są git. Ja bym dał trochę wyższy pressing. Tylko to do płynnego kontrataku nie pasuje za bardzo. No ale ja bym dał wyższy pressing. Nie? Wyższy pressing, damy standardowo, odbiór gry wyżej. Wydaje mi się, że to będzie git. Krócej, szybciej, bla, bla, bla. Zagramy lekkie zmiany taktyczne. Takie ciupi, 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 ciapa, ciapa, ripi, tipi, wiecie. Tapa, tapa. Dopiero zgasiłem szlugasa. Balę kolejnego. To jest energetyk, jak coś z lodem, nie?
Energetyk z lodem. Wygląda totalnie jak napój alkoholowy, natomiast nie jest to napój alkoholowy. Dobra, zaczynamy. Zachęć, oglądamy. Ale fajnie się to mecz ogląda. Naprawdę bombastyko. W sumie mógłbym grać w normalnej kamerce. Nie wiem, czy ten green screen to nie jest po prostu mój głupi wymysł. No.
Jest.
No bo mam ładne tło, zrobiłem. W tym kółku bym miał normalnie gitarę. Może ten green screen to naprawdę jest jakiś totalny wymysł. A raczej powinienem go zostawić gdzieś do jakichś na przykład, nie wiem. <clears throat> Jak będę potrzebował jakiś inny materiał. Może ja po prostu ten green screen niepotrzebnie pochuja się w tym green screenie, nie wiem. Muszę zastanowić się. Aymar, Gomez. Gomez ma ładne te strzały z daleka, ja się tego nie boję. Dawać. Widzieliście, jaki ładny strzał walnął? To był naprawdę ładny strzał. O, już patrzcie. Ruszyłem się, już green screen widać. Co ja zrobiłem? Ale cipa. Ruszyłem się, green screen widać, wiesz? Trzeba będzie to naprawić zaraz. No, jak tak siedzę. No nie wiem. <clears throat> Mam wrażenie, jakby te lampy jakieś mniej świeciły. To może mi się wydaje, ale... Aj! Trzeba kombinować tu, no nie wiem, powiem wam szczerze. Trzeba kombinować. Ten Osho na przykład taki wydawał się, że nie będzie działał, a w miarę działa. Czekajcie, ja tu zrobię cięcie i wrócimy już na normalnym tym.
Dobra, jesteśmy, moi drodzy, no już widzimy ładnie gitarka, tło, wszystko tak jak jest, bo kurwa kładłem kamyczek, kładłem gitarkę, ładnie wszystko wisi. Że tego tak do końca nie widać, bo to jest tło do innych materiałów, ale mniej pierdolenia, wiecie. Jedziemy dalej, moi drodzy, z meczykiem, nie muszę się wtedy, wiecie. Jest ładnie za mną, kurde, światło, jest ładnie oświetlenie, bo lampy są. Ja widzę, że są... Chyba jest jasno. Chyba jest jasno i ładnie, więc git. Taka mała rzecz, widzicie. Dawać, bo ja zapomniałem zachęcać. Myszka bezprzewodowa w końcu. O, Sergio. Zupa na mnie czeka, już bym zjadł te zupki, powiem szczerze. Nie wiem, na razie dobrze się bronimy, nie? Jeden strzał Atletico. A znaczy Athletic Club Bilbao. Ale teraz może być, kurde. No. Fajnie na tym też ekranie tak widać, tak lepiej widzę, jak oni kopią. Naprawdę dużo lepiej mi się gra. Nawet mógł się tak obrócić. O, patrzcie, cyk. Fajnie, no, gitara. Może jeszcze wrzucę wam jakiś taki krótki filmik w szorcikach, jak to wygląda. <clears throat> Już w 100% skończone. Jeżeli chcecie. Jeżeli macie to w dupie, no to tak wam rzucę.
Lecz to nie jest
Dobra, Miranda. Ci tak brakuje jakby nam pewności jakiejś takiej. No nie no, 20 punktów bardzo by nam się przydało. To by było naprawdę przydatne. Podoba mi się, bo nie przegrywamy, ale <clears throat> gdzieś tam jakieś może jeszcze lekkie zmiany, może tutaj jednak postawię chyba na to, jak ja tych piłkarzy oceniam może, nie? Może będę bardziej się skupiał trenerami, zobaczymy, no. W końcu muszę jakiś taki dobry półśrodek znaleźć, bo bez tego ani rusz, słuchajcie.
Mamy XG dużo większe. Gdzieś jakieś miejsce na tą kamerkę będę musiał znaleźć. Może mniejsze gdzieś będę. Zobaczymy. Ja to wszystko dostosuję, nie martwcie się, wszystko będzie dobrze. No! Kurde. I mamy coś takiego, żeby wpuścić kogoś. Powiem tak. Puśćmy Alvareza. Soriano chyba nie bardzo. Puśćmy Bravo. Młodziutkiego Bravo. Puśćmy Alkedo. Dajmy szansę Rejowi. No i jedna taka, wiecie. Postarajcie się strzelić zwycięskiego gola, chłopaki. No, też nie jest zły remis, ale też mi ten remis za bardzo nie pasuje. No, kurde. <clears throat> Rożne. Bravo nierozegrany, Alvarez nierozegrany, Maria nierozegrany. Magnani nie masz. No dobra, zamieńmy go. No jak nie ma siły, to go zamieńmy, no. Jezus. Nie wiem, czy to widzieliście. No na pewno widzieliście. Kurwa, zażądaj więcej, gdzie jest? No już nie, no nie bez jaj. Siadliśmy, siadliśmy. No i niedobrze, bardzo niedobrze. Palony. De La Fuente. Ale to zmieniłem go, więc już nie mam zmian. Płynie. Jak wykopał, jak wykopał. Dobra, no jeszcze jest chwila, no może coś tutaj zrobimy. Może coś się uda. Może będzie git, może nie będzie git.
Trzeba postawić na pressing, kurde. I wysoki pressing, wiecie. Atak, doskok do piłki. Bramka i cześć, patrzcie. Jezu, jak tutaj się pokopali. Ile tutaj mieliśmy szczęścia, to powiem wam szczerze, że więcej szczęścia niż rozumu. <clears throat> Bardzo naciskają, kurde, Real Madryt pierwszy, Barcelona druga. No tutaj jakby trzech do niego miało doskoczyć prawie, widzieliście to? No, nie wiem, kicha. Nie jestem zadowolony, bo mogliśmy to wygrać, powinniśmy to wygrać. A my to jeszcze możemy przegrać, to jest najgorsze. Szluga ze szlugiem. Dogonili nas sytuacjami. <coughs> Do końca trzymają w niepewności. Do końca nie wiemy, czy to wygramy, czy to przegramy. No i karny, elo. No zobaczcie, jaki niefart. Matko jedyna. Karny. Kurde.
Przejdziemy na nie, z kontrataku na po prostu... <clears throat> Przejdziemy z kontrataku po prostu na pełną full skupienie na piłce, odbiorze piłki. Powiem tak, no. Gomez ma strasznie... Czemu jego tutaj dają? Mamy Kela Bravo, mamy Romero. Zrobimy Romero. No nie wiem, no chyba, że naprawdę Francesco de Costa coś zrobi tutaj. Nasz stary dziadzia. Alvarez tu będzie grał, zobaczymy. Kurde, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Zobaczymy w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję gorąco za oglądanie tego i zapraszam do kolejnych. Cześć.